Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym filmie omówię głośność i barwę dźwięku w urządzeniu Rational iCombi Classic. Mamy podstawowy ekran. Naciskamy przycisk funkcyjny, następnie ustawienia, następnie wybór karty, żeby znaleźć ustawienia dźwięku. Mamy ustawienia dźwięku, naciskamy i mamy przycisk, który ustawia barwę, podświetla się na czerwono i pokrętem centralnym kręcimy, wybieramy i akceptujemy. Następnie drugi przycisk głośności, naciskamy, aby się podświetliło na czerwono i pokrętłem, jeszcze raz, i pokrętłem centralnym zmniejszamy lub zwiększamy dźwięk, głośność, akceptując pokrętłem centralnym. Dziękuję za uwagę.